Cześć, z tej strony Katan, a dzisiaj sobie gramy w Pet Simulator X. Nie dzisiaj, że mam takie słabe P T T, T T trzy, bo po prostu e, dużo w daycare'ze, ostatni odcinek nie wyszedł, bo miałem iść, brakuje mi dwóch mał na tym Doodle Worldzie i miałem sobie iść właśnie to otworzyć, tylko mi coś nie działało, to a jakbym wyszedł, to na sto procent by mi ucięło film. I by musiał nagrywać nowy, a więc może teraz już nie będzie na tym serwerze, tylko buga jest, mogę kupić, juhu. Teraz musimy zbierać dwieście M. A, wie, a w tym odcinku właśnie sobie chcę pozbierać całego Doodle Worlda i, i możecie napisać, ile macie. Proszę serii, bo już mam dwadzieścia cztery. Czekajcie, nie wiem, ile trzeba mieć, żeby pójść do tego. Uff, jak to się nazywało? Chyba dwadzieścia pięć. Tam, żeby pójść do hardcora, ale ja sobie pójdę i sprawdzę. Kurczę, dobra. Idziemy, idziemy, idziemy. Czekajcie, ja trochę wam to ściszę, to jest za głośno. No i idziemy, idziemy, idziemy do hardcore moda, idziemy do hardcore moda. Cicho. Słuchajcie, coś robię. Dobra. Eee, dwadzieścia pięć procent trzeba, ale to nic. E, idziemy sobie na Doodla. Jak będę miał e, hardcora, to od razu będę nagrywał z tego odcinek. O, jakie są jajka? O, wreszcie mogę zdobywać te... No jej, ale się cieszę. Kupię sobie tutaj to jedno jajko, bo czemu nie? Trafię coś fajnego. Doodle Fairy, ile z niego procent szans? A, dziewięćdziesiąt siedem. Chociaż dużo, chociaż fajnie będzie bił. Gdzie on jest? Nie widzę go do... O jest! Doodle Fairy trzydzieści pięć, trzydzieści pięć przecinek jeden T. Dobra, to nie za dużo, ale będzie. Dobra. Teraz sobie będziemy otwierać i wbijać. Przy okazji sobie będziemy wbijać te e, coiny. Po...
Hop, hop, tu będzie tak, tu będzie tak. Tu musimy mieć dwieście M, ale za, ale za tego, e, jak ja mam pety w daycarze, za chwilę wam w sumie mogę pokazać te pety. E, I tego. Pokażę wam te pety, za chwilę, które mam w daycarze, a tak mam trochę lepsze, tylko akurat no, wiecie. Nie chce mi się wbić i możecie ocenić mojego skina w skali od jeden do dziesięciu. Przez te okulary, wiem, przez te okulary. Ja daję sobie osiem, nie no, siedem, no siedem na dziesięć, siedem na dziesięć. I, <laughs> e, i po prostu, e, no. I jeszcze zapomniałem o najważniejszym: subik, łapka i wysyłaj, i wysyłajcie znajomym. O, ja chcę to, ja chcę to, ja chcę to. Ej, co jest? I możecie mi napisać, jak włączyć, jak włączyć czat. <laughs> Bo coś tam mam w ustawieniach, ale ja tego za bardzo nie ogarniam, a więc możecie mi napisać w kom. Pyk. Możecie nas zasubskrybować. Też YouTube'a. Co to? Nieważne, jakiś komunikat niepotrzebny chyba. Nie wiem, czy wy go widzicie, fajnie by było jak nie, ale może go jakoś, nie wiem, śmieszne program montowania. I czekajcie, pokażę wam tu jeszcze coś. Eee, leć. Możecie mi napisać, jak się korzysta z tego programu do montowania. Mówię, dam wam link do tego programu w opisie. Eee, a, a tu będę też tak szybko niszczył. No, trochę wolniej, ale też się niszczy w miarę, to co tu poniszczę. Chociaż, chociaż się jeszcze nie, nie zbierało. Ale i możecie wbić na mojego TikToka i na TikToka roloxonixsa, linki w opisie. I możecie też mi wysyłać te całe gifty, nie gifty, tylko pety przez ten, przez, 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 no, przez, jak to się kurczę nazywa? Przez mailboxa. I, i, i nikt to nie, nie jest katan pięć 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 pięć, bo ja zmieniałem. I nikt to jest, który będzie w komentarzu, w opisie raczej mieli się. Ale no.
Bum, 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 bum. I może... I wbijamy. Już niedużo nam brakuje do dziesięciu subskrypcji. Pokażę wam mój, nasz kanał teraz. Jestem na innym koncie, a więc nie pytajcie. Ale Ro... Roloxon Katem ma, mamy już osiem subskrybentów. Się bardzo z tego powodu cieszę. osiem subskrybentów. A więc wbijamy do dziesięciu i będzie fajnie. No i tu będzie tak, tu wbijamy tak, tu wbijamy tak, a tu tak, a tu tak. I dobra, to cyk, trzy razy coin. To fajnie. Już mamy prawie dziesięć milionów, a więc spoko. No i wbijamy, wbijamy. O kurczę, to się będzie trochę niszczyło. To sobie tutaj trochę poniszczę. Się może nie ma. Chyba. O, mój kolega. E, nieważne, ale... O, zbagowałem się. Ej! Ratujcie! E, dobra. No i... Ach. Nie wiem, co mam powiedzieć po prostu, bo ja nie nagrywam na co dzień na YouTubie. No i... O kurczę. No i nie, po prostu nie wiem, co mam powiedzieć, ale sobie wbijamy coiny, wbijamy, wbijamy, wbijamy i będziemy się starać robić z Roloxonixem teraz miniaturki, żeby były ładniejsze filmy. Ja chyba właśnie jedno tylko dzisiaj zrobię do tego filmiku. I, a więc no. Będzie miniaturka. No i o, jakiś pracownik spędza siedem pięć dwa. Zobaczymy, zobaczymy, co mi zaoferuje za moje eventy. Co mi też za moje eventy? A jeszcze te dwa eventy. Ready. Nie, napiszemy.
Please. Jesteś z Polski? Jesteś z Polski? Jesteś z Polski? Polski? Jesteś z Polski? E, to czekaj. Idę do bank. Idę do banku. A pokaż twoje twoje pety. Pokaż twoje pety. To jest. Okej, a, po, a pokaż twoje pety. Mam jeden, bo kolega mi dał. Jaki? Jest chyba mocny. Pokaż. Zobaczymy. Ej, a zasubskrybujesz a ty mój, mój kanał? <laughs> Mój, ty mój kanał? Tak mi napisałem. Jak dasz pyta, to tak. Okej. Ja, widzowie, to wcale nie jest yy, pakowane. Jakiegoś idę do bank. Czek. Czekaj, dobra, będziemy mieli dziewięć subów. Idę do bank, czekaj. Dobra, idziemy do bank. Yy, a więc czekajcie, idziemy sobie tutaj do jakiegoś shopa. No czekaj, pracowity. Zaraz ci dam. Daj mi pójść do banku. Eee, dobra, damy mu. Damy mu dwa pety nawet. Albo nie trzy. Mam dużo tych dominusów, a więc mu dam. Jeszcze mu dam diamentów parę. Bo w sumie ich mam sporo. Eee, pracowity, dobra. Już ci daję, zaczekaj. Dominusy ci dam, bum, bum, proszę, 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 proszę. Jeszcze Herlocka mu dam. Czyli tak salata. No i słabe. Kol kolega mówi.
To scam! Nie. To scam jest widzowie jakiś, a więc no. Nie pytajcie. Mogę co innego? No ok. Ja nie mogę. Ale skamuje chłop. Jak w ogóle można? Dobra, Jezus. Nie. A proszę, bierz tego. Masz i zasubuj. Masz i zasubuj. A dodasz coś jeszcze? Dobra, dodam ci tego i koniec. Okej. I kurczę, i tyle. A jaki kan... Dobra. Piszemy mu nazwę ro... ro... Rolo... Xonix i Katan. <laughs> On subskrybuje to. Nie mogę. Rolo Xonix to zasubskrybuje. Dyzyky. Wiem, że to scam, ale za to, że subujesz, dam ci coś, kozak. Kurczę. Suba. Ok, wiem, że to scam, ale dam za subowanie. Ale dam za subowanie. Nie, za subowanie to się nie napisało. Subowanie dobrego. Subowanie. Dobra, czekajcie, to mu lepszego peciorka. Za subskrybowanie damy mu Safari Kata. Czyky. Albo nie, Safari Kata damy mu o wiele bardziej cenniejsze. Ale mu bardzo cennego peta. Czekajcie sobie tutaj popatrzę, będę to sobie świeże sobie o dziewięć subskrypcji będziemy mieli. A nie, to jest odśwież. Gdzie jest to odśwież? O kurczę. Odświeżamy. Dawaj, subskrybuj.
No to czekaj, subskryb- O kurde, Discord mi się włączył. O, czekaj, coś napisał. Eee, dałem suba. Czyky. Sprawdzę. Czekaj, sprawdzę. Już patrzyłem tutaj. O, jest dziewięć subskrybentów. O, dobra, masz. Dzięki, chłopie, dam ci takie pety, proszę. I bierz to. Ok. I masz. Masz. Dla widzów wszystko, dobra. Teraz sobie lecimy zbierać. <laughs> Petki. Już tutaj lecą, a więc a ile mamy procent? dwadzieścia cztery, dobra. Czekajcie. Wersolki brat w tle, ale już e, za, na koniec sobie otworzę prezenciki, które zbieram. Eee, ale sobie pozbieram na tej mapce T T i z prezentu może, ale no wiecie co, sobie otworzę to teraz, ale diament. Ale chcę z karton końcowy. O, dzięki, dzięki, dzięki. Uuu. Teraz lecimy tu i tu, i tu. Albo nie, widzowie, wiecie co? Nie będzie linków, tylko nazwę tu naszych TikToków, bo nie wiem, czy link za, dobrze dam w opisie. Yy, ale widzowie, to już bardzo długo trwa, a więc yy, było na tyle w tym odcinku. Bo po prostu już długo trwa, a nie chcę, żebyś was zanudzać za bardzo, a więc do zobaczenia, pa.